Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taki film po dłuższej nieobecności. Przepraszam Was za to, że przez miesiąc żadne filmy się nie pojawiały, no ale niestety nie było mnie przez ostatni czas w domu. Byłem dłuższy czas w Krakowie, dlatego no nie miałem po prostu możliwości jak dla Was ten film nagrać. No ale mówię tak, jeszcze za bardzo się nic nie działo. Można powiedzieć, że lęgi powoli się zaczynają, ale do tego jeszcze wrócimy zaraz. Tu Wam tylko chciałem pokazać, ostatnia para jest parzona, już jest w parze w zasadzie, ale jeszcze tam chwilę posiedzą, zacznę ich. O, tutaj sobie siedzą. To jest, słuchajcie, już ostatnia para. Próbuję Wam tutaj jakoś to pokazać, może będzie coś widać średnio. W każdym bądź razie, no to już mam wszystko w parach, nie? Tutaj duża zasługa mojego taty, bo jak mnie nie było, no to tam powiedziałem mu coś ostrość gubi, powiedziałem mu co i jak, no i poparzył to wszystko, także jeżeli chodzi o pary, nie będę, słuchajcie, tutaj za bardzo nagrywał, bo słabe światło jest i gubi ostrość. W każdym bądź razie, no to kał ładny. Posiedzą tutaj jeszcze może z tydzień, bo ta samica była rozbijana z pary, to żeby tam czasem nie wróciła do swojego poprzedniego samca, to tak na spokojnie niech sobie posiedzą. Samczyk, zresztą to jest moja młoda para, obydwa ptaki mojego chowu. Tu w tej wolierze są dwa motyle odsadzone, bo w końcu nie jest na pary, tylko są dwa samce. Mam jedną wolną samicę mamki, więc pewnie jednego samca sparzę z tą mamką. O, a ten samczyk, znajomy, który już brał ode mnie ptaki w ubiegłym roku, odezwał się, że potrzebuje jeszcze samca, więc mówię, no jest. Jest, więc mogę tego jednego samca wydać. Sypnę i mieść. Słuchajcie, jest trochę jajek przełożonych. Z tego co patrzyłem, to około chyba 9 jajek jest zalęgniętych. 9 czy 10, 9 chyba, ale jest jedno pęknięte, także z tego pękniętego czy coś będzie, to nie wiem. No ale nie nastawiam się. Nie nastawiam się, bo jest jeszcze zimno. Ja nie mam szczęścia, no młody jak jest zimno, także. Tu mamek już jest wszystko w parach. Półki ma pozajmowane, jedynie to para z siódemki jeszcze jajek nie położyła, no jak na mamki to trochę późno już. Tak mi się wydaje, że późno, no bo ja tam się może nie znam, w każdym bądź razie moim zdaniem już jest trochę późno jak na mamki, że jeszcze nie zniosła, także o ta samica, ta mieszanka z pocztowym, także no dam jej jeszcze trochę czasu, bo widać, że samiec ją gania. Jak tam w przeciągu powiedzmy tam, nie wiem, tygodnia czy dwóch nie zniesie tych jajek, no to przeparzę z tą wolną samicą, a ona będzie jako wolna samica do tego jednego z tych motyli.
Są przełożone jajka po wywrotkach. No to słuchajcie, po wywrotkach obydwa były zalęgnięte, ale jedno widzę, że obumarło, tak jakby, więc jest szansa tylko na jedno. No i reszta to są jajka po motylach, nie? Więc jest 8 jajek po motylach, po różnych parach. I co jeszcze mogę powiedzieć? Był generalnie już jeden młody, w tym czasie co nie nagrywałem, tak na ryzyk fizyk przełożyłem, bo akurat się zgrały jajka. To były jajka po wywrotkach. Słuchajcie, już był młody, nawet zaobrączkowany, no ale gdzieś tam zeszły z niego, zmarzł. No i po prostu tego młodego nie ma, ale ja mówię właśnie, tak to jest z tymi wczesnymi lęgami. No niektórzy tam są, co potrafią, może mają właśnie te mamki lepsze. U mnie tak to średnio wychodzi. Pewnie będzie tak w zeszłym roku, że jak się zrobi ciepło, kwiecień, maj, to wtedy, maj bardziej nawet, to wtedy dopiero te lęgi tak lepiej ruszą. Tylko powiem wam, że mniej się młodych wychowa, to jest mniejszy problem. Teraz jeszcze, jak wiecie, tych wysyłek nie ma. Zresztą ja tam już wielokrotnie mówiłem, że nie byłem zwolennikiem tych wysyłek. Bardziej w sumie obawiałem się tego, na kogo tam się trafi z drugiej strony, nie? Bo to nie widać tego człowieka, nie wiadomo, z kim się rozmawia, a ludzie też tam zawsze kręcą, każdy na swoją stronę. I ostatnie gołębie, które kupiłem z wysyłką, no to samczyka mam jeszcze, samicy już nie mam. To było 2 lata temu chyba. Jak się nie mylę, 2 lata temu. No to w każdym bądź razie to od tamtej pory już nic nie kupowałem na wysyłkę, a moja sprzedaż ostatnia na wysyłkę to była no już dawno. W ogóle to ja, słuchajcie, może z 10 gołębi wysłałem jako z młodych, a może nawet nie. No tylko, że z tą wysyłką to też no sprzedaż wyglądała tak, że dałem jakieś ogłoszenie na OLX-a i tego samego dnia ptak był sprzedany, nie? Ja sobie, a no zresztą dalej daję ogłoszenia na OLX-a, tylko już nie wysyłam, bo też nie lubię wozić tych gołębi po targach, bo to jednak zawsze może się tam, czy to czymś zarazić, czy to po co ich darmowo stresować. A tak to ogłoszenie jest widoczne w internecie cały czas, ja nie muszę wstawać wcześnie rano, żeby powiedzmy jechać na targ, bo żeby jechać na targ, to trzeba wstać przed czwartą, tak w moim przypadku, gdzie się ponad godzinę jedzie do tych Skierniewic. No i jeszcze jak się tego gołębia nie chce z powrotem przywieźć, no to też go trzeba oddać za pół darmo, nie? A ja miałem zawsze zasadę taką, że już nigdy z targów gołębi z powrotem nie przywoziłem. <clears throat> Z tego względu, że właśnie obawiałem się zawsze tych różnych chorób. No i też, no wiadomo, jak ktoś wywozi gołębia, to wywozi takiego z reguły, co raczej mu jest niepotrzebny, nie? Więc tam oddawałem za takie pieniądze, żeby każdy był zadowolony. No a ten samczyk, nie wiem, słuchajcie, no powiedziałem, że go wydaję, więc go wydaję, ten na karmniku, słaba jakość. Ten na karmniku, teraz sobie myślę, że może go mogłem zostawić, ale no i tak jest ich za dużo, więc no nie mogę tych wszystkich samców trzymać. Przejdziemy sobie teraz do krótkich, bo tak się tu rozgadałem. Pokażę wam, jak tam u krótkich sytuacja.
Jeżeli o ten gołębnik chodzi, to słuchajcie, sytuacja na ten moment zapowiada się dużo lepiej niż w zeszłym roku. No tak jak wam mówiłem, wszystko jest na pary. Mamy porobione drzwiczki chyba do wszystkich albo do prawie wszystkich półek. No aktualnie tam są wykorzystane tylko te, gdzie w półce nie ma pary. Ale co wam chciałem powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że prawie wszystkie samice położyły jajka. No jest ta jedna samiczka, która mi w zeszłym roku nie położyła. No ona na razie tam jest z innym samcem w parze. Będziemy czekać, zobaczymy. I tak, ta samiczka, która tu teraz poleciała, ta w środku, no z pierwszych jajek położyła jedno, nie jest ono zalęgnięte, jest normalne, ale jedno, no ale to pierwsze jajko, więc zobaczymy. I jest jeszcze jedna samica, która dopiero co mi się wzięła w parę, ta położyła dwa. Jak przyjdą zaraz do jedzenia, to wam pokażę. No to tamta samica położyła mi na razie dopiero pierwsze, nie położyła mi jeszcze jajek, no bo mówię, ona dopiero kilka dni jest w parze, więc myślę, że na te jajka trzeba poczekać. Tutaj się udało parę sparzyć, to też jest para moich młodych. No ta samiczka chyba jest z jajkiem, jak się nie mylę, bo taka jest troszkę przygarbiona. Także tutaj stara czerwona, słuchajcie, dwa jajka. Także to jest już jej chyba 11 rok, jak niesie jajka, bo ona jest 13, no. Także no tutaj ten samczyk stary jest z moją młodą samicą. One są w trójce, to ten samiec stary jest z wnuczką sparzony, nie? Taką parę zrobiłem. A tutaj jest fajny samczyk. Lubię takie gołąbki. No to po nich też są dwa jajka zalęgnięte. O, przyleciała ta samiczka. Mojego chowu ta samica, mówię wnuczka tego dziad, tego gołębia, ale wziąłem ich razem, sparzyłem. Zobaczymy. Ona jest też ciekawym ptakiem. No nie jest to jakieś tam wow, ale jest to ciekawy ptak. Sypnę im jeść, to przyjdą. Tu jest jeszcze fajny samczyk. No to właśnie ta jego samiczka. To są nowe gołębie w hodowli. To jego samiczka to jedno jajko na razie zniosła. Ale też fajny taki. No co wam miałem jeszcze powiedzieć, że wywrotka mnie dzisiaj bardzo nastraszyła, bo miałem sprzątać u mamek, bo tam się u nich posprzątałem i wychodzę do tutaj na dwór, patrzę, wywrotka wylatuje pod wolierę, cała kurczę we krwi. Ja mówię, co się stało, czy ją coś tam zlało? Okazało się, że sobie złamała jedno pióro w łapciu i zaczęła sobie drapać, drapać się po prostu zaczęła i zmazała sobie całą głowę. Zmazała sobie całą głowę i jeszcze całą tutaj pierś, nie? No i wziąłem ją wziąłem ją taką letnią wodą, przepłukałem. Nie moczyłem jej jakoś bardzo, żebym tu później nie przewiało, ale tak lekko ją wziąłem, przepłukałem i no i jest wszystko w porządku, nie? Nic tam się wielkiego nie stało, po prostu trochę krwi poleciało i zobaczcie, jakie ciekawe. To jest para. To po tej parze jest ta młoda czternastki, którą wam pokazywałem. I wychowałem po tej parze fajnego samczyka. No tego samczyka sprzedałem też tak z biegiem czasu, myślę, że trzeba było zostawić, ale tam niech się hodowcy chowa, który wziął.
Rozmawiałem z panem po czasie, też był zadowolony, także uważam, że fajnego ptaka wziął ode mnie po tej parze, bo gołąb był też, nie był co prawda może pulsujący, ale był na takiej już naprawdę ciekawej głowie, według mojej opinii. Ciekawskie są. <laughs> Nie, o, sięgają, jednak da się coś sięgnąć, bo tam jest w kubku ziarno i to, co jest wyżej, to ona próbuje i daje radę sobie sięgnąć. O, to jest, słuchajcie, para. Ten samiec, to ja wam już mówiłem, że on jest niepłodny, on nie skacze na samicę, ale jest fajnym ptakiem, więc akurat mówię, no już dostanie do tej samicy. A ta samica, słuchajcie, taka piękna się zrobiła w tym roku, że ja cały czas żyję taką nadzieją, że może jeszcze te jajka położy, bo jest naprawdę, słuchajcie, rewelacja, nie? Zobaczcie, jakie piękne łapcie, jakie równe w ogóle. Ciemna jest, bo z tym się zgodzić nie można, ale powiem wam, że to jest chyba najdrobniejsza samica u mnie w stadzie, nie? A u tych motyli to wbrew pozorom wcale nie jest takie łatwe, żeby wychować drobnego ptaka. Ja już ich więcej nie denerwuję, sypnę jej miezi i widzimy się za chwilę. Już latują do jedzenia. O, słuchajcie, ta samiczka tam z tyłu co jest, co od tyłu jest miski, to jest ta, co dopiero się wzięła w parę. Po niej jeszcze nie mam jajek. No gołębie tam, jak ktoś spostrzegawczy zauważy, że żółta woda, dostały, o, zobaczcie wywrotkę. Widzicie, tam jeszcze troszkę ma brudne, takie delikatnie, ale z racji tego, że dzisiaj jest zimno, to już jej nie chciałem moczyć. Będzie cieplej, to dostaną kąpiel. W każdym razie to nic groźnego. Po prostu złamała jedno piórko, nie? Gdzieś tam musiała zaczepić i... Gerwit dostały dzisiaj do wody witaminy. Ja tak wam mówiłem, tam nie jestem zwolennikiem jakiegoś tam faszerowania, dawania Bóg wie czego, ale ten Gerwit, no to jest dopiero u mnie na etapie testów, nie? Bo tam kilka miesięcy stosuję. Czy jest jakaś poprawa? No dalej jest dobrze, nie? Było dobrze i jest dobrze. Ale to zobaczymy bardziej w sezonie lęgowym. Będę widział, jak mi te młode rosną, to wtedy będę mógł coś powiedzieć, czy to tam coś daje, nie? Teraz w tym okresie takim jeszcze przedlęgowym, czy tam zimą, to ten Gerwit dostawały u mnie raz w tygodniu. Myślę, że w lęgi, jak będą lęgi, to będą dostawały 2 razy w tygodniu. O, tutaj ta samiczka też mi jajka położyła już. Bardzo fajny ptak, no ma jakieś tam te przerosty, ale z łebka, z budowy jest bardzo fajny gołąb. No to niestety, słuchajcie, położyłem te jajka pod mamki. Niby sprawdzona para, położyłem, posiedziały dzień i zeszły z tych jajek. No i za czym zauważyłem, to te jajka już zdążyły się zrobić zimne. Przełożyłem pod drugą parę, bo się to też zgrywało. No i tamte siedziały, siedziały, ale posiedziały chyba z 5 dni, no i okazało się, że te jajka są czyste, także niestety, no jak możecie zauważyć, no to nie jest jakoś super czysto. Także nie stwarzam pozorów dla ludzi, żeby tu mi się czepiali, że jest zbyt sterylnie u mnie, bo nie jest. W każdym bądź razie to sprzątane było chyba ze 3 czy ze 4 dni temu. Tata sprzątał, no bo ja dopiero przyjechałem wczoraj, nie? Więc mówię, jest okazja, nagram dla was ten filmik, bo też czuję jakąś taką, jakiś taki obowiązek do tego, że powinienem chociaż raz na jakiś czas nagrać się podzielić, <clears throat> bo są ludzie, których to interesuje.
Jakbyście zobaczyli tą wywrotkę wcześniej, to miała takiego irokeza wręcz, bo musiała tam pazurkiem sobie podrapać głowę i to po prostu te piórka postawiła, nie? One się tam w tej krwi umoczyły, no a wiadomo, krew jak wysycha, to twardnieje A i jeszcze nie będę już chyba tego nagrywał, ale jeszcze im dzisiaj dam, bo widzicie, tutaj samczyk nosi... No upuścił teraz. A nie, nie upuścił, ma w dziobie, nosi słomę. To też jest takie bardzo fajne zajęcie. Myślę, że większość tam pewnie zaobserwowała u siebie, że gołębie lubią, szczególnie w tym sezonie wiosennym, kiedy tam starają się o te jajka, budują gniazda, to właśnie bardzo lubią, kiedy im się da tą słomę, mogą sobie ponosić. Chociaż ten samiec to nie wiem, wchodzi do półki i wychodzi z tą słomą dalej. Albo chce ją przełamać, albo... I co jeszcze, słuchajcie, położyłem w tym roku wszystkim parom, zarówno krótkich, jak i mamek, te wkłady kokosowe. To jest kolejna taka zmiana, gdzie nie stosowałem tego za bardzo. Powiem wam tak, no te dwa jajka wywrotków, które były tam u mamek, obydwa były zalęgnięte, obydwa były wygrzane, obydwa się kluły, z tym, że jedno się nie wykluło. No ten młody później zmarł, tak wam mówiłem, ale słuchajcie, ta para, tak to jest młoda para, siedziała tak różnie, nieraz jak przychodziłem do gołębnika, to potrafiły zejść, no a były te wkłady i mimo wszystko, pomimo minus 10 stopni, czy tam nawet 12 <clears throat> było kilka takich nocy, no to udało im się wygrzać te jajka, także no zobaczymy, czy to jest zasługa wkładów, bo po jednych jajkach trudno stwierdzić, ale te wkłady zastosowałem między innymi też po to, żeby uniknąć uszkodzenia jakiegoś tam mechanicznego, nie? Żeby właśnie zminimalizować te pęknięcia tych jajek. I kolejna zmiana jest taka, że w tym roku podpisujemy jajka ołówkiem, a zawsze żeśmy to robili markerem, nie? Dobre zawsze było to zalężenie, dobre było to wszystko, ale mówię, można zawsze to sprawdzić. To nic nie kosztuje i kupiliśmy po prostu taki miękki ołówek, żeby łatwo było podpisać. No ten łazi tą słomą <laughs> cały czas. I po prostu będziemy podpisywali w tym roku ołówkiem. Znaczy już podpisujemy, nie? To powiem wam, że w tym momencie właśnie, no to jajka zalęgnięte były wszystkie, z tym, że dwa po prostu widać, no jak tam ktoś z was śledzi jajka, prześwietla, to wie, jak to wygląda. Bo jajko czyste to się robi z bóg, ono jest po prostu przezroczyste i nie ma tam nic, nie? A w jajku, które jest zalęgnięte, ale z jakiegoś powodu ten młody obumarł, czy za wcześnie, czy tam może się jajko przyziębiło, to robi się taki jakby czerwony skrzep w tym jajku. Widać, jest takie trochę żyłki, no to właśnie te dwa jajka takie są, nie? Widać, że to były jajka zalęgnięte, ale po prostu coś nie wypaliło i z jakichś powodów ono obumarło. Tutaj jeszcze tylko w 11 ten fajny samczyk, co wam pokazywałem, on jeszcze nie ma tego wkładu.
Ale jakoś tak nie wiem czemu, położyłem, nie włożyłem, ale to mu później go włożę. Kupiłem tam na ten sezon 4 paczki chyba tych wkładów. 40 sztuk, zobaczymy, czy wystarczy, no bo to też jeden wkład u krótkich to jak nie zabrudzą go, to powinien wystarczyć na całe lęgi, a no u mamek to przy młodych to, chociaż u mnie to słuchajcie, to też te wkłady będą do jajek, nie, bo młody to by piorunem ten wkład zniszczyły, także do jajek i tam może ze 2-3 dni u młodego, a później nie, już normalnie zabieram i młody to już sobie musi radzić, to bardziej chodzi mi o właśnie o te jajka. Ja jestem pozytywnej myśli na ten sezon. Bardzo jeszcze liczę na tą jedną samicę, ale mówię, no ona dopiero jest w parze kilka dni, także to jej trzeba dać czas, chociaż robi się bardzo luźna już, więc to jest dobry znak, nie? No bardzo się cieszę z tej samicy z wystawy z Tomaszowa, bo już drugie jajka położyła. Pierwsze były zalęgnięte, drugie też są zalęgnięte, no tylko że pierwsze akurat nie było gdzie położyć, więc tylko tak mówię, no położyłem tam pod mamki, ale wiedziałem, że zejdą wcześniej, chciałem sprawdzić, czy to w ogóle zalęgnięte. Na szczęście były, a te już są normalnie przełożone. Zgrało się to z mamkami i... No i dobra, słuchajcie, długi filmik, taki o wszystkim i o niczym jak to u mnie, ale cieszę się bardzo, że jest grono osób, które oglądają. Pod ostatnim filmem sporo wyświetleń było, no ale to liczyłem się z tym, że jak dam taki tytuł z ceną, to będzie tych wejść, bo każdy był ciekawy, ale było dużo pytań, możecie mi wierzyć tak w prywatnych wiadomościach, więc no wiadomo, że odpowiadałem tym ludziom, ale mówię, pewnie są jeszcze inni ciekawi, może ktoś planuje, więc powiem ile tam, przecież to nie jest żadna tajemnica. Zwykły gołębnik. Na razie mogę tylko powiedzieć, że jestem z niego zadowolony, bo jest praktycznym gołębnikiem. Jest dobra wentylacja, jest tutaj sucho, gołębie też mi się wydaje, że mają się dobrze, nie ma żadnych katarów, łzawiących oczów, a już te gołębie tutaj są, nie wiem ile, no ze 2 miesiące chyba, także tak by to wyglądało, tak mi się wydaje, styczeń, luty, a może i więcej nawet. Także zachęcam Was do pisania komentarzy. Dziękuję tym, którzy oglądali do końca i trzymajcie się do następnego. Cześć.